Mamy tutaj taki ułamek, w którym musimy wyznaczyć jego wartość. Zauważmy przede wszystkim, że pierwiastki, które występują w tych działaniach, są identycznego stopnia i ponadto mamy mnożenie i dzielenie tych pierwiastków. Więc w takim przypadku wszystkie liczby podpierwiastkowe możemy zapisać pod jednym wspólnym pierwiastkiem. O, w ten sposób. Dobra. I teraz tak, jak wymnożę minusy, to one zamienią się w plus, więc skreślę je. Następnie czwórkę skrócę na przykład z tą szesnastką. Zostawię cztery. No i zostanie nam pierwiastek sześcienny z liczby minus sześćdziesiąt cztery. Minus jeszcze mamy na dole, jak widzisz, nie? Teraz ten minusik wyrzucam przed pierwiastek, bo przecież pierwiastek sześcienny z liczby ujemnej, no to jest nadal liczba ujemna. Ok. Minusika zostawiam, no i liczę, ile to jest pierwiastek sześcienny z liczby sześćdziesiąt cztery. To jest cztery, bo cztery do potęgi trzeciej równa się sześćdziesiąt cztery. Więc prawidłowa odpowiedź w tym zadaniu to odpowiedź C.